Pewnego dnia Jezus i jego uczniowie przechodzili przez wieś, gdy zauważyli niewidomego człowieka siedzącego przy drodze. Mężczyzna zrozpaczony żebrał o jałmużnę. Usłyszawszy nadchodzący tłum, zawołał z nadzieją: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Ludzie próbowali go uciszyć, ale on wołał jeszcze głośniej: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Jezus usłyszał jego głos i zatrzymał się. Zwracając się do uczniów, powiedział: Przyprowadźcie go tutaj. Niewidomy, drżąc z emocji, został przyprowadzony przed Jezusa. Jezus zapytał go łagodnym głosem: Co chcesz, abym ci uczynił? Mężczyzna z łzami w oczach odpowiedział: Panie, chcę przejrzeć. Jezus spojrzał na niego z miłością i powiedział: Niech ci się stanie według twojej wiary. Położył ręce na jego oczach, a nagle mężczyzna zaczął widzieć. Po raz pierwszy ujrzał światło dnia, tłum wokół niego i pełne miłości oblicze Jezusa. Zachwycony upadł na kolana i dziękował Jezusowi. Jezus uśmiechnął się do niego i powiedział: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Niewidomy, teraz widzący, wrócił do swojej wioski z radością i opowiedział wszystkim o cudzie, którego doświadczył. Jego świadectwo wzmocniło wiarę wielu ludzi i przybliżyło ich do nauk Jezusa.